Organizuję wigilię dla mojego teamu. Parę jeden sprzątaliśmy, robiliśmy zakupy i prezenty. No to teraz czas coś ugotować. Zaczynamy od rosołu. Czajcie, że kupiłem koperek zamiast pietruszki. No i teraz niech to się tam trzy godziny gotuje. Robię farsz do pierogów. Chcę zrobić dwa rodzaje, te z kapustą i pieczarkami i te z mięsem. Smażę z cebulą. W międzyczasie przygotowuję ciasto na pierogi. Daję odpocząć. Myślę, że na jakieś pół godziny. Teraz czas jest wymieszać kapustę razem z tymi pieczarkami i cebulą. Czas na farsz do krokietów. Ja chcę je zrobić samymi pieczarkami, a farsz jeszcze z pierogów na pewno gdzieś tam jeszcze dołożę. Naleśniki do krokietów. Wkładamy teraz te krokiety. No to teraz panierowanie. Prasujemy sobie teraz te ściereczki, które mam dla gości do stołu. To żelazko to jest w ogóle jakiś inny wymiar prasowania. Patrzcie to. No to żelazko sobie dostosowuje temperaturę. Że ja po prostu tak długo czekałem na kupno tego. Patrzcie to, po prostu jak ze sklepu. Lepsze jest to, że to nie przypala żadnego materiału. To jest jedwab z mojego sklepu Lila. Ej, wyprasowane, trzy sekundy, nic nie przypaliło. Koniec tej ekscytacji, idziemy przyszykować stół. Czy do kawy na święta może być coś innego niż sernik? Każdy, ale to każdy, kto je ten sernik, mówi wow. Robię go już od co najmniej dwóch lat. Szczerze, wiedeński to się przy tym chowa. Właśnie taka chmurka ma być. Czas na polewę truskawkową do sernika. Zalewam białą czekoladą. Mam równiutki jak tafla. Oczywiście to nie jest koniec słodkości, bo do tiramisu kupiłem od takie coś. Ogólnie jest do procentów na imprezach. Czy ktoś musi o tym wiedzieć? Jak gdzie się prezentują? Dużo estetycznie jest na blaszce właśnie. Nie chciałem robić aż tylu porcji, chciałem, żeby to były w zasadzie takie bardziej monoporcje, dlatego skusiłem się na te kielichy. One teraz co najmniej wszystkie muszą iść na sześć godzin do lodówki. Mamy koniec, tak się to prezentuje na stole. Słuchajcie, o, goście już <laughs> idą, więc po prostu mam nadzieję, że wszystko będzie smakować, bo i pierogi, i krokiety, i farsz do krokietów, i farsz do pierogów. I rosół w zasadzie robiłem pierwszy raz w życiu. Mam nadzieję, że będzie dobrze.